Prezesie, C E O, dyrektorko, właścicielko i jak tylko można nazwać tego, kto prowadzi swoją własną firmę. Ten odcinek jest właśnie dla Was, bo tutaj będę opowiadał o tym, jak poradzić sobie z trudnościami w wideomarketingu, kiedy zarządzacie własną firmą i chcecie w tym wideomarketingu uczestniczyć. Zaczynajmy. Jeśli prowadzisz własną firmę i borykasz się przede wszystkim z brakiem czasu na cokolwiek, ale z drugiej strony czujesz, że chcesz się zaangażować w ten wideomarketing, czy w produkowanie kanału na YouTube, czy w nagrywanie TikToków, czy rolek, no to w tym odcinku właśnie powiemy o tym, jak sobie z tym najprościej poradzić. Na pewno wielu z Was ma takie poczucie, że prowadzicie swoją firmę, od początku budowaliście ją sami albo z jakimś swoim wspólnikiem, no i wszyscy klienci związani z waszą firmą najbardziej pewnie zawsze kojarzą was z tą marką. Prawdopodobnie także w social mediach mocno udzielacie się, mówiąc o swojej firmie, może na LinkedInie, może gdziekolwiek indziej. No i tutaj kolejny raz ta firma jest kojarzona z wami, twarzą waszej firmy jesteście wy. Więc kiedy nagle otworzycie kanał na YouTubie, czy będziecie nagrywali rolki dla swojej firmy, na TikToka na przykład, i w tym momencie pojawi się ktoś inny na nich, ktoś inny będzie te rzeczy prezentował, ktoś z waszych pracowników, to może tutaj zachodzić mały taki dysonans dla tych, którzy będą te filmy obserwowali, no bo przecież to ten gość albo to ta dziewczyna prowadzi tą firmę, dlaczego ktoś inny mówi o tym. Na pewno macie w sobie ten dylemat, no bo z jednej strony chcielibyście te wideo robić
Z drugiej chciałbym robić hajs, nie czuć w sumie nic poza tym.
i tyle czasu jest potrzebne na to, żeby takie materiały wideo nagrać. Jak zrobić, żeby wszystko powinno być tak, jakbyście chcieli, czyli żebyście mieli czas i żebyście mogli występować w tych materiałach wideo. Zacznijmy sobie od organizacji pracy, bo to będzie tutaj kluczowe i to będzie najważniejsze. Nie pozwólcie sobie na to, żeby powiedzieć sobie coś takiego, że okej, no to jak będziemy mieli kiedyś tam wolną chwilę, to będziemy sobie nagrywali. To jest najgorsza rzecz, jaka może być, bo ta chwila prawdopodobnie nigdy nie nadejdzie. Ta chwila będzie zawsze odkładana, bo zawsze będzie coś ważniejszego, zawsze będą jakieś problemy strategiczne albo taka praca bieżąca. Dlatego nie odkładajcie tego na później i zaplanujcie sobie to, jak chcecie taki kanał zbudować. Po pierwsze, zastanówcie się nad tym, do kogo chcecie mówić o rzeczach związanych z waszą branżą czy z waszą firmą. No i pod to, do kogo chcecie mówić, przygotujcie swoje treści. I tutaj was uczulam, nie nakręcajcie się na to, żeby mówić do waszej konkurencji, czyli nie prężcie muskułów, nie pokazujcie, jacy jesteście świetni, tylko rozwiązujcie problemy, jakie mają wasi klienci albo wasi potencjalni klienci. Druga rzecz to w swoich filmach zaczynajcie od takich prostych, najczęściej spotykanych problemów i starajcie się je w miarę prosty sposób wytłumaczyć, tak żeby te treści mogły trafić do jak największego grona odbiorców, którzy interesują się tym konkretnym zagadnieniem. Natomiast to, co będzie Was najbardziej interesowało jako właścicieli firmy, to jest to, jak ułożyć cały plan, jeśli chodzi o nagrywanie i jak robić te nagrania, żeby przechodziły w miarę sprawnie. Przede wszystkim zaplanujcie sobie raz w miesiącu albo raz na dwa miesiące taki jeden dzień zdjęciowy, gdzie na sztywno planujecie ten dzień w kalendarzu, od rana najlepiej, od godziny gdzieś tam dziewiątej, dziesiątej, umówić sobie operatora, niech on rozłoży sprzęt, niech przygotuje Wam scenografię. Usiądźcie w swoich komfortowych warunkach. Ja też proponuję, żebyście nagrywali u siebie w biurze, żebyście czuli się tam po prostu jak u siebie, a nie żebyście wynajmowali jakieś biura i tam nagrywali. Ewentualnie, jeśli nie macie takich warunków, to najlepiej dogadać się z jakimś studiem, gdzie możecie nagrywać i tam przygotować takie warunki pod siebie, które będą powtarzalne co ten miesiąc czy co dwa miesiące. Na początek spróbowałbym od tego, żeby nagrywać cztery odcinki jednego dnia. Na początku to będzie naprawdę dobry wynik, jeśli Wam się uda nagrać cztery dobre odcinki. Później, jeśli Wam będzie to szło w miarę łatwiej, no to możecie tych odcinków dodawać trochę więcej i budować sobie coraz większy bufor na publikowanie takich materiałów. No bo łatwo policzyć, że jeśli nagracie sobie cztery odcinki i będziecie je publikowali w częstotliwości raz na tydzień, macie miesiąc mniej więcej z głowy, no bo są miesiące, które są krótsze, dłuższe, wiecie jak to jest. Pamiętajcie też proszę o tym, żeby w taki dzień nagraniowy od rana nie patrzeć w telefon, w maile, w waszego laptopa i nie nakręcać się jakimiś sprawami czy dramami, które są do rozwiązania, bo uwaga, niespodzianka, zawsze znajdzie się coś do rozwiązania i do naprawienia, ale dzisiaj musicie się skupić na tym, żeby nagrać materiały wideo, żeby były one jak najlepsze. No i teraz jak poradzić sobie z występowaniem przed kamerą, jeśli się na przykład stresujecie tej kamery, nie macie jakiejś takiej swobody występowania. No i tutaj jest kilka sposobów. Pierwszy to jest nie nagrywanie takiej gadającej głowy, jak ja teraz nagrywam, tylko na przykład usiąść sobie w dwie osoby od Was z firmy i rozmawiać na zagadnienia dotyczące konkretnego tematu. Przygotujcie sobie wcześniej pytania, skupcie się na sobie, rozmawiajcie ze sobą, niech kamera stoi obok, a Wy swobodnie zacznijcie rozmawiać. Nie przygotowujcie się tak na tip-top, jeśli chodzi o ten tekst, który macie powiedzieć, no bo przecież doskonale znacie się na tym, co robicie i łatwo będziecie mogli swoimi słowami opowiedzieć o pewnych rzeczach. Jeśli się pomylicie, to pamiętajcie, robimy sobie cięcie, wracamy do czegoś, co chcecie uzupełnić, no i wtedy ten materiał już jest kompletny. Drugie rozwiązanie, które jest też bardzo pomocne i no, z nim zawsze da się ten stres jakoś przeskoczyć, to jest prompter. Prompter jest oczywiście bardzo dobrym przyjacielem, no bo patrzymy się de facto prosto w obiektyw, czytamy sobie tekst, który przygotowaliśmy sobie wcześniej. Tutaj właśnie ten disclaimer, przygotowaliśmy sobie wcześniej, to znaczy, że mniej więcej tydzień wcześniej te materiały już macie, przeczytaliście je na głos, czujecie, że tam wszystko jest ok z tym tekstem I możecie zacząć go nagrywać. Natomiast trudność z prompterem jest taka, że czasami ktoś, kto nagrywa, bardzo mocno się skupia na tym, żeby ten tekst przeczytać i wychodzi to bardzo mechanicznie. Ja teraz nie czytam z promptera, ale jeśli czytałbym z promptera, to starałbym się jak najwięcej zachować gestykulacji, ruchów, mimiki i tak dalej, i intonacji przede wszystkim, pilnować przecinków, pauz i tak dalej, bo to będzie wpływało na naturalność tego efektu, który chcecie osiągnąć. Jeśli nie czujecie rozmów i nie czujecie też nagrań z promptera, a dalej chcielibyście nagrywać gadającą głowę, taką jak ja teraz, to kolejne rozwiązanie, które bardzo mocno pomaga, to jest poprosić operatora albo kogoś od Was z zespołu, żeby sobie usiadł tuż przy kamerze, tak żeby jego głowa była no, na wysokości kamery, niemal dotykała tej kamery, ale żeby nie zasłaniała obiektywu oczywiście. Przygotujcie sobie wcześniej takie pytania naprowadzające Was na konkretne rozwiązania, konkretne rzeczy, o których chcecie powiedzieć w danym filmie. Ta osoba niech te pytania Wam czyta i starajcie trochę się wejść jakby w rozmowę z tą osobą, jakbyście tłumaczyli to tej osobie. Ja tak pracowałem z kilkoma klientami, którzy właśnie nie radzili sobie za dobrze z prompterem, ale właśnie w tej formie nabierali bardzo dużej naturalności i to ich tak dosyć mocno odblokowywało. W tym wypadku właśnie taki dzień zdjęciowy może nie być katorgą, może nie kojarzyć się Wam z tym, że siedzicie zgrzani, spięci w koszuli, tutaj lampa jedna, tutaj światło drugie, mikrofon i jest sam stres, tylko naturalnie możecie opowiedzieć o tym, na czym się doskonale znacie. W świecie idealnym na tych nagraniach wasza rola powinna się zakończyć. Ktoś powinien ten materiał dla was zmontować, przygotować w tym materiale dobre animacje, wstawki, uzupełnienia. Może jeśli nagrywaliście na luzie, to tam jakieś memy dodać do tego filmu.
A można, jak najbardziej.
Później ktoś także powinien zająć się publikacją tego materiału, stworzeniem miniatury, dobrego opisu, tytułu i tak dalej, i tak dalej. No i ktoś też w pewnym momencie powinien odpalić jakąś płatną promocję tego filmu, żeby troszeczkę pobudzić zasięgi, algorytmy.
Jeszcze jak.
Jeśli jednak macie okrojony zespół, okrojony budżet i część z tych zadań będziecie musieli wziąć na siebie, w opisie tego filmu dorzucam dla Was kilka pozycji od nas z kanału, które dobrze byłoby przyswoić, żeby znać się na tych konkretnych elementach, którymi też będziecie musieli się zająć, takimi właśnie jak miniatura, opis, tytuł. Natomiast jestem o tym święcie przekonany, że jak tylko zobaczycie, że filmy Wam działają, że dostajecie zapytania z tych filmów, że w komentarzach jest ruch, że ludzie Was coraz bardziej rozpoznają, że z tych filmów możecie sobie wyprodukować jeszcze sporo rolek, które publikujecie na swoim Instagramie czy TikToku i też przy okazji wtedy Wasza marka osobista na tym zyskuje, bo rośnie Wasza rozpoznawalność, a kiedy rośnie Wasza rozpoznawalność, To rośnie także rozpoznawalność waszego brandu. Wtedy pewnie dostajecie też już jakieś pytania na Messengerze czy na wiadomościach na Instagramie. Zapytania rosną. To pewnie będzie dobry moment, żeby jednak zainteresować się tym, żeby ktoś te wszystkie elementy robił za was. I ten moment będzie też dobrym momentem do tego, żeby próbować zapraszać też właśnie swoich pracowników czy swoich partnerów biznesowych do tego, żeby na tym kanale występowali, czy to w rozmowach z wami, czy właśnie już w solowych materiałach i tak w ten sposób stopniowo wdrażać te osoby do tego, żeby coraz częściej były na kanale, popracować nad ich markami osobistymi, tak żeby widzowie zaczęli ich rozpoznawać i lubić to, co oni nagrywają w różnych segmentach, na których się znają. W ten sposób wy stopniowo będziecie mogli też z tego kanału wychodzić, ale właśnie dobrze, żeby takim liderem, przewodnikiem i tym, kto przeciera ślady, żebyście byli właśnie wy sami, no bo też później będziecie mogli dużo łatwiej te kolejne osoby wdrożyć w to, co mają robić, a nie tylko postawić im pewne wymagania i może nie rozumieć tego, z czym oni się na co dzień borykają. Bo jeśli sami przez to przejdziecie, to później też łatwiej wam przyjdzie zrozumieć te inne osoby, które też się za to zabierają. To, co powinniście tak najbardziej z tego filmu zapamiętać, to jest właśnie ta organizacja czasu pracy. Nie pozwólcie sobie na to, żeby przygotowywać scenariusze na ostatnią chwilę, wymyślać tematy, które później nie będą dla was może dobre do nagrywania. Przemyślcie to, postarajcie się jak najwcześniej takie konspekty albo chociaż same tytuły przygotować, albo nawet pomysł na miniaturę, bo to już może być coś, od czego możecie wyjść, żeby zrobić cały odcinek wartościowy dla waszych widzów. I moja podpowiedź jest taka, że jeśli złapiecie siebie samych na tym, że jest pięć dni do nagrania, a wy nie macie jeszcze pomysłu na to, co macie nagrać, to na przykład przygotujcie chociaż jeden materiał, nagrajcie go, ale wyznaczcie sobie kolejny termin, żeby już tych materiałów przygotować więcej i naprawdę uwierzcie mi, że im lepiej się przygotujecie przed nagrywaniem, tym te materiały będą dużo lepsze, bo jeśli potem skupimy się na tym, żeby jakoś szyć w montażu, żeby to jakoś w miarę wyglądało, żeby tutaj coś wyciąć, tutaj coś dodać, może coś dograć, może same audio dograć, to z tego nie wyjdzie nic dobrego, będziecie tracili swoją wiarygodność w oczach waszych widzów. Nagrać te filmy w możliwie dobry sposób, jaki tylko w tym momencie jesteście w stanie wyprodukować. Tylko z takimi filmami powinniście wychodzić do swoich odbiorców. Nie przygotowujcie tych materiałów na kolanie, nie róbcie tego na ostatnią chwilę, bo to się obróci przeciwko wam. I uwierzcie mi w to, co mówię, bo przerabiałem takich sytuacji już naprawdę dziesiątki i za każdym razem był generalnie taki sam efekt. Także Warto się przygotować wcześniej, bo im lepsza preprodukcja, tym ten materiał będzie bardziej mięsisty, soczysty i taki, jak sobie go zaplanowaliście. No i z tą myślą Was zostawiam. Jeśli myślicie o tym, żeby właśnie zacząć swój kanał, albo jeśli chcielibyście swój kanał zboostować trochę, to sprawdźcie link w opisie, bo tam będziecie mogli przejść na naszą stronę, gdzie możecie umówić darmową konsultację z nami. No i tam możemy Wam podpowiedzieć parę rzeczy na temat strategii tego, co możecie robić, jeśli chodzi o Wasz wideomarketing lub co możecie poprawić w tym, co już aktualnie robicie. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.